W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. Ale w trakcie wesela zabrakło wina. I Maryja mówi Jezusowi: nie mają już wina. A Jezus odpowiada: czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż nie nadeszła jeszcze moja godzina? Ale na prośbę Maryi przyspiesza tą godzinę i czyni pierwszy cud. I to może niektórych irytować, szczególnie tych, którzy w swoich domach mają ludzi uzależnionych od alkoholu, że Jezus zamiast poskramiać, no to umożliwił dalsze picie. Ale na to musimy spojrzeć z perspektywy tamtych czasów. Wesele Żydów trwało czasami nawet 7 dni. Nie było innych napoi, nie było oranżady, nie było piwa. Było tylko wino. Wody samej się nie piło ze względu na zanieczyszczenia i dlatego mieszano wodę z winem. Jezus przemienił dużo wody w wino, bo były tam stągwie kamienne. 6 stągwi. Każda stągiew mogła pomieścić 2 albo 3 miary. A miara według Żydów to było 40 litrów. Jezus przybył z uczniami. Z tych uczni kiedyś wybierze 12 apostołów. A więc biesiadników było wiele, dlatego te zapasy mogły być szybko wyczerpane. Ale jest też inna interpretacja. Woda w języku biblijnym symbolizuje Słowo Boże, a więc w tym przypadku nauczanie Jezusa, Jego Ewangelię. A wino symbolizuje radość, wesele. Jezus chce przez to powiedzieć, dlaczego akurat ten pierwszy cud w Kanie Galilejskiej. Chce przez to powiedzieć, że kto będzie żył według mojego nauczania, będzie miał radość, będzie miał wesele, będzie szczęśliwy. Dlaczego akurat wśród małżeństwa ten cud? No bo ogół ludzi żyje w małżeństwie. Do zakonu czy do kapłaństwa tylko nieliczni idą. Ogół ludzi żyje w małżeństwie. Jezus chce być jakby zaproszony i być obecny także w małżeństwie.
Ci młodzi zaprosili najlepszych gości, jakich mogli zaprosić, Jezusa i Maryję. Ale jak długo Jezus mógł być i Maryja wśród tych biesiadników? Może jeden dzień, może dwa. My jesteśmy w lepszej sytuacji, bo my możemy zaprosić Jezusa i Maryję na stale, na stałe, na zawsze. Jeżeli prosimy Jezusa o pomoc, Jezu, ratuj, On już jest, od razu. Jeżeli prosimy o pomoc Matki Bożej, Maryjo, ratuj, ona już jest obecna, pomaga nam. Święci, aniołowie są do dyspozycji naszej. 24 godzin na dobę, 7 dni w tygodniu, cały czas. Wystarczy tylko ich wezwać, bo teraz Jezus i Maryja są w niebie. I z wysokości nieba, z wysokości tronu Bożego mogą być przy nas obecni. No ktoś może się dziwić, jak to jest możliwe, żeby święci byli przy nas obecni. Przecież oni nie są wszechobecni, tylko Bóg jest wszechobecny. Jeżeli na przykład wołamy o pomoc świętego Antoniego, on jest patronem od rzeczy zagubionych. No i w tej chwili może kilkanaście tysięcy woła do świętego Antoniego. Święty Antoni, klucze zginęły do samochodu, a muszę jechać do pracy. Inni, okulary mi się gdzieś zagubiły, pomóż mi je znaleźć. Trzeci, a dokumentów nie mogę znaleźć. I wszyscy ci wzywają pomocy Antoniego. Jak on może im pomóc? Przecież się nie rozdwoi, nie rozerwie. W tej chwili do Matki Bożej może się modlić miliony, miliony ludzi. Jak ona może być obecna przy każdym człowieku, który woła ją o pomoc? Jeszcze może 100 lat temu, zanim wynaleziono radio i telewizję, to gdyby ktoś powiedział, że przyjdą takie czasy, że jak prezydent będzie przemawiał w Waszyngtonie, ludzie na całym świecie mogą go słyszeć. Nie tylko słyszeć, ale i widzieć. No to w tym czasie ktoś by powiedział, no, tego nigdy nie będzie, bo to niemożliwe. A stało się możliwe. My wierzymy, że jak wołamy świętych czy aniołów o pomoc, oni są obecni, bez względu ilu ludzi woła o pomoc tego czy owego świętego. Bo oni w jakiś sposób uczestniczą w tej Bożej wszechwiedzy i wszechobecności. No przecież Antoni, święty Antoni nie może wiedzieć, gdzie kto coś zgubił. Jak jest tam tych ludzi tysiące, tysiące. Ale on może mieć udział. Bóg pozwala mu mieć udział w Bożej wszechwiedzy, w cząstce Jego wszechwiedzy. Jeżeli wołamy do Maryi, również ta sama sytuacja.
Święci mogą nam pomóc, aniołowie nam mogą pomóc. To dlaczego, jak ktoś zapyta, jest tyle nieszczęścia, tyle rozwodów? W ostatnim czasie ilość rozwodów już nie podwoiła, ale potroiła. Czy ci ludzie nie proszą Matkę Bożą o pomoc, czy świętych? Proszą, ale być może kto zaprasza Maryję i Jezusa do swojego życia, no to musi żyć według przykazań Bożych, według przykazań kościelnych. Jeżeli te przykazania są łamane, to i nasze modlitwy są nieskuteczne. My wierzymy, że jak zapraszamy Maryję i Jezusa w małżeństwie chrześcijańskim, no to droga do nieba, do Boga teraz odbywa się przez sakrament małżeństwa. Innej drogi nie ma. Kto wstępuje do zakonu, czy przyjmuje święcenia kapłańskie, no to jego drogą do nieba, drogą do Boga, drogą do zbawienia jest teraz kapłaństwo, czy zakon. Kto wstępuje w związek małżeński, bierze ślub kościelny, jego drogą do nieba jest teraz małżeństwo. I innej drogi nie ma. Ale ludzie się rozwodzą. No co się dzieje, kiedy człowiek się rozwodzi? No to wtedy można powiedzieć, tak jakby wchodził do rowu. Jeżeli trwa w tym, jeszcze zawiera drugie małżeństwo, bez unieważnienia pierwszego, no to jakby powiedzieć, idzie w rowie, po rowie, czy rowem, czy idąc w rowie, po rowie, czy dojdzie się do nieba, do Boga, z rowu trzeba wyjść. Bracia i siostry, ludzie się rozwodzą czasami z błahych rzeczy. Na przykład teściowa pokłóciła się z synową, czy synowa z teściową. Jeżeli jest konflikt, no to wiadomo, walizki pakuje i odjeżdża teściowa. Ale mówią, matkę masz tylko jedną, a żon możesz mieć kilka. Ale to przecież nie matce się ślubowało, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Bo małżeństwo, jeżeli sakramentalne, a więc między dwoma ochrzczonymi, jest nierozerwalne, bo ma się wzorować na Chrystusie i na Kościele. Chrystus jest oblubieńcem, Kościół oblubienicą. I na tym wzorować się ma mąż i żona. W liście do Efezjan święty Paweł pisze: mężowie, miłujcie wasze żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. Chrystus kocha swój Kościół i ostatnią kroplę krwi na krzyżu przelał za swoją oblubienicę, za swój Kościół. To samo ma czynić mąż, ma wzorować się na Chrystusie.
Żona ma być wierna mężowi, tak jak Kościół jest wierny Chrystusowi. Dlatego Kościół zawsze będzie wierny. Oczywiście poszczególni ludzie odchodzą od Kościoła, ale Kościół, cały Kościół jest zawsze wierny i nigdy nie odstąpi od Jezusa. I o to już zadba sam Jezus. Z tej sakramentalności, bo w czasie ślubu się ślubuje miłość, wierność, uczciwość, że cię nie opuszczasz do śmierci. Z tej sakramentalności wynika jedność i nierozerwalność. To są dwa największe, można powiedzieć, przymioty małżeństwa chrześcijańskiego, sakramentu. Jedność, a więc małżeństwo może być tylko między jednym mężczyzną i jedną kobietą. Nierozerwalność. Nigdy nie może być rozerwane. Nikt nie ma takiej władzy. Jezus powiedział, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. No ale mogą być też małżeństwa niesakramentalne, nieważne. Czy w każdym przypadku Bóg łączy? Jeżeli tam gdzieś jest przemoc, przymus, oszustwo, no to Bóg takich ludzi nie łączy. A więc nie ma tam sakramentu. I wtedy, gdy takie małżeństwo się rozpadnie, no to jest możliwość wstąpić, że tak powiem, na taką drogę sądową i uzyskać unieważnienie. A więc stwierdzenie, że tam sakramentu nigdy nie było, ponieważ było oszustwo, była przemoc, były przeszkody rozrywające. Jeżeli był sakrament, no to niestety nikt nie może tego rozerwać. Nie jest to możliwe. Z tej jedności i nierozerwalności, ta jedność i nierozerwalność jest cementowana przez potomstwo, przez dzieci. Dzieci jakby cementują tą jedność i nierozerwalność. Nawet ktoś nie wierzy w nierozerwalność, to zostaje w związku ze względu na dzieci. Takie są przypadki. Bo dzieci najlepiej się wychowują tam, gdzie ich ojciec, a więc i ich matka kochają się wzajemnie, szanują. Jeżeli pokłócili się przy dzieciach, to mają się przy dzieciach pojednać, pogodzić. I dzieci mają to widzieć. Bo wtedy mają tą pewność, że ich rodzice się nie rozwiodą. Jeżeli walka jest, zwalczanie się ojca i matki, no wtedy one tracą jakby grunt pod nogami, stają się niespokojne, sfrustrowane i z tą frustracją idą do szkoły. I tam mogą sprawiać ciężkie chwile dla nauczycieli, dla katechetów, bo są wtedy agresywne. A więc dobro dzieci wymaga, żeby małżeństwo było w jedności i nierozerwalności.
Ludzie się rozwodzą. Czy my możemy pomóc? Bo jest taki stereotyp, żeby się nie mieszać, że to jest ich problem. A tu właśnie Jezus mówi, jeżeli brat twój zgrzeszy, upomnij go. Przecież ludzie grzeszą nie tylko poza małżeństwem, ale i w małżeństwie. A więc jeżeli widzimy, że mąż czy żona popełniają wobec siebie jakieś drastyczne błędy czy grzechy, mamy upomnieć, bo Jezus powiedział, jak brat twój grzeszy, upomnij go. I w ten sposób możemy wiele małżeństw uratować. No, jeżeli jedna ze stron odchodzi, bo małżeństwo ma być jedności i nierozerwalności i to jest przymierzem. Trzeba odróżnić to od kontraktu, bo małżeństwo jest też pewnym kontraktem. W oczach prawa tego cywilnego, państwowego to jest kontrakt, bo państwo nie wchodzi w ten wymiar nadprzyrodzony małżeństwa, tylko przyrodzony. I dlatego małżeństwo się podpisuje, to jest kontrakt. Dlatego może być rozerwane, gdy chodzi o tą relację do państwa. Ale gdy chodzi o relację tą nadprzyrodzoną do Chrystusa i Kościoła, jest nierozerwalne i jest przymierzem. I przymierze jest nierozerwalne. To nie jest tylko kontrakt, to jest przymierze. Tak jak Bóg zawierał przymierze z nami. Małżeństwo jest wspólnotą, a więc wszystko to, co mają, jest wspólne. Nie może być tak, że mąż miał przed zawarciem małżeństwa swój dom, gdzie żona nie miała w tym domu udziału. Ale z chwilą zawarcia małżeństwa wszystko, co on ma, jest jej. Wszystko, co ona ma, jest jego. Jeżeli ktoś robi takie rozróżnienie, to już jakby robi wyrwę, jakąś dziurę, jakąś szparę w małżeństwie i tam będzie miał wejście szatan. I dlatego będzie wiele konfliktów. No chyba że jest taka sytuacja, kiedy mąż ma dom, ale do tego domu ma jeszcze jakieś udziały jego bracia czy matka, no to wtedy rzeczywiście potrzebna byłaby intercyza. No, niestety, takie są sytuacje. Małżeństwo, jeżeli jest kryzys, no to wtedy trzeba się modlić, bo małżeństwo to może być czasami droga do nieba ciernista, przez krzyż. I trzeba wtedy wpatrywać się w krzyż. Jezus do nieba wszedł przez krzyż. Trzeba się modlić. Jeżeli ktoś traktuje swoje małżeństwo jako drogę do nieba, to będzie wiedział, że droga do nieba nie jest łatwa, że jest ciernista, dlatego nie będzie się rozwodził. Ci, którzy w to nie wierzą, no to wtedy oczywiście nie będą mieli motywacji do utrzymania tego małżeństwa.
Jeżeli żona czy mąż odchodzi, no to wtedy łamie drugie przykazanie. Poślubował miłość, wierność, uczciwość małżeńską i że cię nie opuszczę aż do śmierci. A więc wzywa Boga na świadka. Przed Bogiem składa ślubowanie, że dotrzyma słowa czy zobowiązań dotyczących małżeństwa, a jednocześnie odchodzi. A więc przekracza drugie przykazanie. Pierwsze przykazanie jest: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Bóg ma być na pierwszym miejscu. A drugie, nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. A więc ślubuje, mówi, że bierze, że wzywa Boga, że tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, a jednocześnie nie chce tych zobowiązań dotyczących małżeństwa wypełnić, a więc wzywa Boga nadaremno. A po tym drugim przykazaniu, po jego przekroczeniu wchodzą inne. Nie pożądaj żony bliźniego swego, nie cudzołóż. Jeden grzech pociąga drugi grzech, inne. Bracia i siostry, małżeństwo dla tych, których jest ona drogą do życia, drogą do nieba, trzeba się modlić. Jezus powiedział, proście, otrzymacie. Każda modlitwa jest tutaj skuteczna. Dlatego mówi się, rodzina, która się modli razem, trzyma się razem. Nie musi to być długa modlitwa, ale codzienna. Trzeba korzystać z sakramentów. A więc jeżeli ktoś korzysta z sakramentów i modli się, to jest przecież chyba niemożliwe, żeby takie małżeństwo się rozpadło. A więc modlitwa jest kluczem do nieba. Modlitwa jest kluczem do tego, żeby małżeństwo przetrwało. Szczęść Boże.